Shake, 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 shake.
Siemano, z tej strony Chameleon, witam was w kolejnym odcinku na kanale z Empty World, czyli pusty świat. Od razu mówię, zmieniło się trochę w tym bazie. Jest większa, na przykład zrobiłem ognisko trochę, ponieważ chciałem sobie zagrać. Tutaj mamy farmę jagódek, żeby było trochę więcej jedzenia. Też to niedawno zrobiłem. Zaczynamy tutaj kopalnię. Ale to już na trzecim odcinku. I tyle w sumie zrobiłem. Trochę powiększyłem tą bazę. Piszcie mi w komentarzu, co mogę zbudować na tym świecie. Też co może mi się to przydać. Więc jak mówię, tylko tyle zrobiłem. Jeszcze zrobiłem schodki do kopalni. Tu będzie kopalnia dalej tutaj będę robić kopalnię. Jak widać. Także piszcie mi w komentarzu, co mogę sobie tutaj co mogę zbudować na świecie, co mi się przyda.
Oh boy.
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before?
Seria będzie trwała... Każdy odcinek serii będzie trwał maksymalnie do 5 minut. Też żeby wam nie zajmować dużo czasu.
Oh boy.
W dzisiejszym odcinku tu wam pokażę tylko, jak trochę zacznę robić kopalnię bardziej. I pokazuję wam, jak troszkę sobie ulepszyłem tą bazę. Oczywiście to jest taka chwilowa baza, a taką ogólną zbuduję na innym odcinku, ale musicie mi napisać, czy ma być duża, z parterem, bo ja nie wiem jeszcze, jak to właśnie będzie. No, na razie tego odcinku będzie trwało tyle samo, ile ten odcinek, także ja wam dziękuję za oglądanie. W przyszłym odcinku trochę jeszcze ulepszę tą bazę. I piszcie mi w komentarzach, co może być, jaki mogę sobie domek zbudować. Także nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Także dziękuję wam za oglądanie. To i cześć.